Witajcie! W dniu dzisiejszym z cyklu Jak ułatwić sobie życie i szycie opowiem Wam o zamkach ozdobnych, zarówno metalowych, jak i plastikowych. Te zamki nie na darmo noszą nazwę ozdobne, ponieważ po ich wszyciu mają ozdabiać daną odzież. Na pewno zdarzyło Wam się kupić y, czy kurtkę, czy kufajkę, czy kamizelkę, cokolwiek, nawet spódnicę z zamkiem, który po prostu szpeci lub nie odpowiada Waszym wymaganiom. Co można zrobić? Można go po prostu wymienić. I tutaj chciałabym zacząć wymianę od <clears throat> pokazania najmniejszych zamków metalowych. To są zamki rozdzielcze, wybłyszczane, bardzo ładne, złote, delikatniutkie trójeczki. Stosowane są w kurtkach puchowych, ale również wykorzystywane są w kosmetyczkach na przykład, czy w bardzo delikatnych torebeczkach, żeby ją ozdobić. Zamki metalowe natomiast mamy do długości metr dziesięć rozpinane. Tutaj mamy zupełnie nowe zamki, które przyszły w kolorach beżowych. To są rozdzielcze zamki góra-dół z bardzo ozdobnym suwaczkiem. Pięknie pracują, bardzo ładnie się odpinają do długich kurtek, do płaszczy, do kamizelek. Idealnie będą się nadawały. Występują też w kolorach czarne, czarne złote, czarne srebrne. Następnie chciałabym Wam pokazać zamki plastikowe, poczynając od żyłeczki. Żyłka piątka to jest taki standardowy zamek, który macie praktycznie rzecz biorąc wszędzie. W kurtkach, nawet w poduszkach, czy no, torebki, kosmetyczki, wszędzie, w nereczkach, wszędzie się je wszywa. Tak samo te ozdobne kolorowe można wszyć do każdego rodzaju odzieży, ozdobią i do wielokolorowych rzeczy nie będzie problemów, czy zamek pasuje kolorystycznie, czy nie pasuje. <clears throat> Mamy jeszcze bardzo fajne zameczki, takie tego typu żyłeczka, to też jest żyłka ozdobna. Pięknie chodzą, idealnie po prostu na, no do wszystkiego. Te zameczki z kolei kostkowe <clears throat> to są zamki plastikowe wybłyszczane. Zobaczcie, jaki mają piękny połysk, bardzo ładnie pracują, a do tego mają jeszcze odblaskowy, tutaj taką tasiemeczkę odblaskową, fantastyczne do odzieży sportowej. Jeżeli ktoś biega na przykład i chciałby być bardziej widoczny, a przecież dbamy o nasze bezpieczeństwo, najlepiej, aby taki zameczek sobie po prostu wszyć. Zamki ozdobne kostkowe, czyli takie typowe piątki, są na przykład tego typu, czyli srebrne i w czarnym niklu. To też są zamki góra-dół rozdzielcze. Zobaczcie, tu mam górę, a tu mam dół tych zamków. Te same suwaczki góra-dół, super do wszystkiego, na pewno ożywią i ozdobią odzież. Te zameczki na przykład, tutaj już jest klasa wyżej, to są zamki grube, również góra-dół odpierane. Zobaczcie, jak fajnie zamek jest cieniowany. Pięknie to wygląda, na pewno przy długiej kurtce będzie efektem. A najgrubsze zamki, jakie mamy, to są zamki tego typu. Zobaczcie, to jest po prostu już czad. One są, suwaki są w foliach, żeby się nie podrapały, bo dbamy o jakość przy sprzedaży. I teraz zobaczcie, jak to pięknie pracuje przy świetle. I teraz pokażę Wam standardowy zamek dla porównania.
To jest zwykły plastik, a to jest gruby. Zobaczcie, jaka jest różnica. Cudowne są. <clears throat> I nawet te zwykłe zamki, które macie w kurtkach, czyli tak zwane bryzgoszczelne, one wyglądają, to jest prawa strona, a to jest lewa strona, to nawet te potrafią być ozdobne, na przykład do odzieży sportowej z napisem sport. Pięknie pracują, pięknie się układają, naprawdę polecam, można je wymieniać w każdej chwili. Jest czas na to, aby bawić się modą. Bawcie się nią. Patrzycie na mnie i myślicie sobie, sobie tak, o, kobieta z dużym czerwonym kwiatem. Zobaczcie, odpinam go. I teraz patrzcie. Mam zamek, nie mam zamka. Mam zamek, nie mam zamka. I to właśnie chciałam Wam pokazać. Bawcie się, a jeżeli Wam się podobało, obserwujcie. Zapraszam po więcej.